Transparency. Idę sobie zobaczyć.
To niech pan nie umieszcza mojego wizerunku w internecie, bo się spotkamy w sądzie, okej?
Proszę pana, w polskim prawie nie ma czegoś takiego zdefiniowanego jak osoby powszechnie znanej.
Mógłby pan mi nie stać na plecach, bo trochę się niebezpiecznie czuję, jak pan mi krąży.
Niech pan się nie boi, nic panu nie zrobię.
Tak? To proszę sobie stanąć tam kawałek dalej, ja panu nie zabraniam nagrywać.
Oczywiście, że nie.
Nie ma problemu, bo z tym nie mam problemu. Ale kawałek dalej, dobra?
Też pan ma kamerę. Też pan ma kamerę.
Ale moja kamera teraz jest w trybie czuwania, nie nagrywam.
Ale może pan mnie nagrać, jak pan ma chęć.
Ale nie mam takiej potrzeby, bo nie podejmuję wobec pana żadnej interwencji, tak?
A.
Tylko grzecznie na chwilę obecną proszę pana, żeby się pan odsunął kawałek dalej.
A ja pana proszę, żeby pan ściągnął buty.
Dobra? Pan sobie może mnie prosić, żeby ściągnął buty.
No właśnie, to śmieszne jak to działa, nie?
No nie, jak pan się przesunie, naprawdę.
Niech pan ściągnie buty.
Niech pan nie stoi nam na plecach.
Ale co, pan się boi, obawia się pan kogoś, że ktoś nagra?
Ta, tak, obawiam się, że może pan mi zrobić krzywdę.
No w jaki sposób? Pan jest uzbrojonym człowiekiem. Jest tu czterech uzbrojonych ludzi, to jak ja miałbym zrobić panu krzywdę?
Czekaj chwilę.
Jak miałbym zrobić panu coś złego? Śmieszne jak to działa, te bezprawne dyrektywy, nie?
Tak, tak. Mhm.
A, czy pan się przedstawi? Jak już...
A po, w jakim celu?
No, wszedł pan ze mną w kontakt, chcę wiedzieć, kim...
A pan się przedstawił, jak pan tu przyszedł i zaczął mnie nagrywać?
No, ja nie muszę, bo ja jestem prywatnym obywatelem.
Ja, ja również nie muszę.
A wie pan, o czym mówi artykuł drugi i artykuł dziesiąty ustęp drugi ustawy o dostępie do informacji publicznej?
A wie pan, o czym mówi artykuł piętnasty ustęp pierwszy punkt pierwszy? Kiedy policjant powinien się panu przedstawić?
To, to pan mówi o ustawie o policji, domniemuję.
Tak.
Ale to jest legitymowanie.
Tak.
No, no to właśnie, to wtedy powinienem się przedstawić, tak?
To, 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 to nie, to pan...
To nie muszę się panu przedstawiać.
To, to, to pan, nie, to pan ma...
Nie mam potrzeby się panu przedstawiać.
A wie pan, o czym mówi artykuł? To pan powiedział o ustawie o policji, a pan, jeśli by pan mnie, mnie chciał e, legitymować, to tu mówimy o rozporządzeniu prezesa Rady Ministrów z dnia czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego roku.
Tak. A co jest aktem wyższ, wyższym? Rozporządzenie czy ustawa?
Oczywiście, że ustawa.
No to po co mi pan mówi o jakichś rozporządzeniach?
A konstytucja jest jeszcze wyższym?
Najwyższym aktem prawnym w Polsce, no.
A no to pan wie. A wie pan, o czym mówi artykuł sześćdziesiąty pierwszy ustawy do Konstytucji?
Proszę pana, ale nie jesteśmy na lekcji, na lekcji nie będzie pan mnie przepytywał.
No, wie pan, artykuł sześćdziesiąty pierwszy Konstytucji mówi, że ja mogę wejść w posiadanie pana danych.
To niech pan wchodzi, jak pan zdobędzie, no.
Dlatego pytam, jak się pan nazywa. Czy pan się przedstawi?
Już panu odpowiedziałem, że nie.
Że, że nie. To proszę pana, to pan popełnia w takim razie przestępstwo z artykułu dwudziestego.
To proszę iść zgłosić na komendę.
Ale po co miałbym na pana donosić?
No i jest pan świadkiem przestępstwa, to musi pan to zgłosić.
No jestem, ale ja nie chcę na pana donieść. Co mam na pana donieść, żeby pan zrozumiał? Nawet ma, mieliście imienniki, teraz już nie macie, macie cyfry. Ja mogę nawet po tych cyfrach dojść, jak się pan nazywa, ale to wystarczy, żebym podał datę i miejsce. Dlaczego się pan nie chce przedstawić? Przecież o tym mówi artykuł sześćdziesiąty pierwszy Konstytucji. Ale zaraz zapytamy się pana strażnika. Panie strażniku graniczny, a czy pan się przedstawi, skoro wszedł pan ze mną w kontakt? Panie strażniku graniczny. Nic pan nie odpowie? No, ignorują mnie. No nic. Postoimy tu jeszcze chwilę.
Proszę się nie opierać o radiowóz.
Proszę ściągnąć buty. Czy to jest jakieś...
Proszę się nie opierać o radiowóz i proszę o zachowanie zgodnym z prawem.
Czy, czy, czy to jest jakieś przestępstwo albo wykroczenie?
Proszę pana, proszę się nie opierać o radiowóz, ja się nie opieram o radiowóz, ale może pan, może pan coś tutaj wyrządzić, jakąś krzywdę.
Ale to jest niezgodne z prawem? Czy, czy to jest niezgodne z prawem? Ale nie, nie.
Kto będzie ponosił za to odpowiedzialność?
Oczywiście, że ja.
No to proszę się nie opierać. Czy pan rozumie, co się do pana mówi?
A, oczywiście, że rozumiem, ale niech pan mi powie...
Dobrze, dobrze, skończyłem z panem, skończyłem z panem rozmawiać.
No. Czemu pan jest taki nieuprzejmy? Ja nie popełniam żadnych przestępstw ani wykroczeń.
Co mnie tak pani osacza? Co, chcecie użyć środków przymusu bezpośredniego?
Nie.
Nie, nie chcecie? Nie, dobrze.
Ja nie będę z panem dyskutować, także.
Nie, nie chce pani ze mną dyskutować?
Nie, dziękuję.
Czemu? Porozmawiajmy na temat prawa.
Dziękuję.
O, jak pani chce, nie będę panią zmuszał przecież. Nie ma musu. Pan sobie dzwoni, ma tatuaże takie ma? A mogę się coś pani zapytać? Czy też nie? Czy policjantom wolno jest mieć tatuaże?
Wolno.
Wolno? O.
Wolno. Nie w widocznych miejscach typu twarz, szyja, ręce.
No bo, a no właśnie, a no właśnie.
Mam na myśli dłoni.
Tak właśnie wiem, że wiem, ja sprawdzałem tylko panią. Ja wiem, że nie, nie wolno w widocznych miejscach, a widzi pani, ten, ten pan funkcjonariusz ma w widocznym, na ręce ma tatuaż.
Ale nie ma na dłoni. My mówimy o części tu, tu i tu.
A na... Aha. No właśnie może to zasłonić, wiem, że może to zasłonić mundurem, nie? Panie strażniku graniczny, to co na myślę się pan, przedstawi się pan? Ignoruje mnie. Czemu pan taki nieuprzejmy? Ja do pana grzecznie. Postoję tu jeszcze dwie minuty. Nawet żandarmerię wojskową tu wysłali. Pan się uśmiecha. Pan policjant.
Jaki tam funkcjonariusz wytatuowany jest. Taka szybka kontrola. A tam jest pojazd Straży Granicznej. No właśnie się zastanawiałem, gdzie oni tutaj zawsze parkują. To co, panie strażniku graniczny, przedstawi się pan? Panie tam chorąży chyba, widzę. Będzie mnie pan ignorował? To by było na tyle mojej interwencji tutaj. Idę.